Cześć! Zajmę się dziś drobną modyfikacją, aby uzyskać dźwięk pseudo stereo z Pegasusa, bo jak wiecie, to konsola jest w mono i dźwięk jest wyprowadzony zwykłym cinczem RCA. Stare telewizory taki sygnał mono puszczały na dwa głośniki i to było w porządku. Natomiast gdy już taki dźwięk puścimy przez zwykły konwerter na HDMI, to uzyskamy dźwięk tylko w lewym głośniku. Dlatego trzeba będzie taki sygnał zmostkować z prawym kanałem audio i do tego będzie potrzebny taki adapter. One wszystkie są praktycznie takie same. Ja wybiorę ten, otworzę obudowę i połączę kanały audio. Wtedy po wpięciu do skalera będzie tak zwany dźwięk w pseudo stereo. Łączę pin lewego kanału audio z prawym pinem zwykłym krótkim przewodem. Masa już jest wspólna, więc nie trzeba nic łączyć. Tak to może wyglądać. Zwykła prosta modyfikacja. Teraz sprawdzę to na Pegasusie. Oczywiście taka przejściówka już nie będzie użyteczna z nowszymi konsolami. Być może jeszcze Atari 2600 i parę innych starszych konsolek. Jednak przydaje się to do nadawania na żywo z konsoli, wtedy nic nie trzeba będzie kombinować w programie do streamowania. I to tyle w tym krótkim poradniku. Dzięki za uwagę.